Ty odchodzisz tutaj od tego, co już ci nie służy. Coś, co kiedyś dawało ci emocje, dziś tylko ci ciąży. To dobry moment, by po prostu powiedzieć sobie: wystarczy. Ty odzyskujesz jasność, zaczynasz patrzeć trzeźwo, nie dajesz się nikomu manipulować. Twoje granice stają się mocne. Wiesz, czego chcesz i już nie boisz się tego powiedzieć na głos. Twoje serce się nie zamyka, tylko zaczyna dojrzewać. Masz w sobie czułość, ale już nie rozdajesz jej każdemu. Teraz wybierasz siebie. To czas, by odejść z godnością, powiedzieć prawdę i kochać siebie mądrzej niż kiedykolwiek. Kto ma to usłyszeć, to usłyszy. Jeżeli ten rozkład rezonuje z Tobą, zostaw obserwację dla wyrównania energii. Zapraszam również na czytania prywatne na moim Instagramie angiel.dusza. Pozdrawiam serdecznie.